Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku, już trzecim z Shake and Fidget. Shake and Fidget i świat 31. Zaczynamy naszą grę. Tamto nagranie jakby sfajczyłem, bo zamiast pauzy dałem od nowa nagrywanie i mi się sfajczyło. Czyli po prostu nie mam tego nagrania. Także no. Zaczynamy. Jeszcze wam pokażę. Ale to stajnie, Boże. Postać. To było w tamtej misji, jeszcze grzybka zdobyłem. Tak, dajemy to tu. Nie no, Boże. Zbrojownia, sprzedajemy. To jest coś lepszego od naszego. No jest. No jest. No ludzie. Nie no, bez jaj. Kupuję. Nie opyla, nie opyla. Dobrze. Czyli tak. To zadanie się robi. Jakby ładuje już, idziemy w drodze, jesteśmy, nie? I ja do was wracam. Tym razem po krótkim cięciu. Nie pomylę sobie tych guzików, bo sobie zaznaczyłem. Więc krótkie cięcie. I widzimy się kilka sekund przed. Dobrze, już wróciliśmy. 40 sekund. I zdobyliśmy nową książkę. Bardzo świetnie. A za chwilę pójdziemy sobie do lochów. Następnie do areny, ale to jeszcze za chwilę. Czyli czekamy. Dun, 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 20 sekund. Cisza. <clears throat> 6, 5, 4, 3, 2, 1. W ogóle przepraszam za ten mój głos. Tak chrepowaty jest. Tak z ogóły to was przepraszam, nie? Dobra, ale już nie mówmy o tym temacie i walczymy. Na większy poziom, dawaj go. Ups. Trzeba wrócić.
Gonię cię. Akurat walnął krytyka. Ty, co akurat nie było potrzebne. Dobra. Walczymy. No i bez komentarza, bez komentarza. To nie było to, co chciałem. Dobra, warta. Nie warta, Boże. Nogi. Kupujemy? Żartowałem, nie kupujemy. Nie ma. 20 minut. Nie ma czegoś krótszego. Dobra, 20 minut bierzemy. Także tą wyprawą jakby kończymy dzisiejszy odcinek z Shakes and Fidget. Więc trzymajcie się i nara.